Jakąś modlitwą. Ja nie chcę wymieniać nawet ani nazwisk, ani imion, bo na pewno tam były osoby również z naszego klubu parlamentarnego.
No ze
No tak,
Nie chcę wymienić, no ze wszystkich, ja mówię
wszystkich.
wszystkich klubów, tak, nie wiemy nawet, kto ostatecznie został tam dobrany.
też. Niewyobrażalna tragedia. To jest... Nie da się tutaj nic powiedzieć. Coś strasznego.
Chyba jeszcze nie było, no ja nie mówię o Polsce, ale nie przypominam sobie w jakimś czasie do ogarnięcia za naszego życia takiej tragedii.
No nie było.
Nie no, ja też w skali świata też sobie nie przypominam. No bo...
Nie, ja nie kojarzę w tej chwili, ginęli sławni muzycy, sławni sportowcy w katastrofach lotniczych, to pamiętamy, ale
Nie było. Nie no, pojedynczy. No dokładnie, ale tu samolot prezydencki 87 najważniejszych osób w państwie. No powiedzmy to wyraźnie. No również w kategoriach przede wszystkim emocjonalnych, ale i w kategoriach formalnych.
tym samym samolotem leciał premier 3 dni temu do Katynia i ja z nim leciałem, tym samym samolotem.
Pan też leciał.
Pani się pytała, jaka jest precedencja przed chwilą. No precedencja jest jasno określona. Prezydent, marszałek Sejmu, marszałek Senatu, premier
Tak, taka jest kolejność. Drugą osobą w państwie jest marszałek Sejmu, tak.
Sejmu.
Ja nie tyle pytałam o precedencję, tylko po prostu nie wyobrażam sobie oprócz takiego wielkiego żalu, no, konsekwencji organizacyjnych dla państwa. Ja wiem, że to jest w ogóle niedobra pora, ale korzystam z panów obecności, bo po jakimś czasie trzeba będzie o tym pomyśleć, a nawet bardzo szybko.
Pani, ja myślę, że to tylko powiem jedno zdanie, bo ja naprawdę nie chcę o tym mówić. Konstytucja przewiduje oczywiście tego rodzaju sytuacje i to bardzo